Kochani, zbliżają się święta Wielkanocy, dlatego zapraszam Was dzisiaj do wykonania pisanki. Pisanki, czyli kolorowego jajeczka. Potrzebne nam będą farby, marker, koszulka przezroczysta strunowa. Jeżeli ktoś nie posiada takiej torebki, może wykorzystać folię A cztery. I zaczynamy. Markerem rysujemy kształt jajka na naszej torebce. Jeśli komuś będzie za trudno, może poprosić rodzica o pomoc. Otwieramy naszą torebkę i do środka, w wyznaczonych miejscach, tam gdzie mamy ramkę niebieską, nanosimy farbę. Ja zacznę od żółtej. Rozmazała mi się, ale to nie szkodzi. Chyba odwrócę sobie w tą stronę, żeby widzieć, gdzie nałożyć farbę. No, to nie jest takie proste zadanie. Rodzice mogą pomóc przy tej części zadania. Nie myjemy pędzelka, bo te kolory i tak będą nam się później mieszały. Chyba jakiegoś żywego koloru użyjemy teraz. Może jeszcze biały kolor weźmiemy. Kochani, spróbujemy zamknąć nasz woreczek. I teraz paluszkiem rozcieramy naszą farbę. Staramy się nie wyjechać za kształt jajka. Zobaczcie, kolory się łączą.
Staramy się dojechać do samej ramki jajeczka. Jak się komuś wyjedzie, nic nie szkodzi. I palce pracują. Możemy zmienić paluszki. Popatrzcie, moja pisanka jest już gotowa. Pozostawiam ją do wyschnięcia. Wygląda w ten sposób. Można ją później obciąć, powiesić. Możecie sobie zostawić. Ciekawa jestem, jak wyjdą Wasze pisanki. Pozdrawiam!